Istnieją pewne rzeczy, które powinniśmy zachować w największej tajemnicy. Nie znamy zamiarów serca innych ludzi, a ujawnienie intymnych informacji może przynieść nam wiele problemów. Dziś pokażę Ci dwanaście rzeczy, których mądrzy ludzie nigdy nie ujawniają. Ale najpierw musisz uważnie wysłuchać tej krótkiej historii. Uzupełni ona nasze poznanie. Wyobraź sobie, w sercu spokojnej wioski w Polsce mieszkał mężczyzna imieniem Janusz. Był prosty, cichy i zawsze wydawał się być w pokoju. Wielu nazywało go dziwakiem, bo nigdy nie mówił o sobie. Nie zdradzał, ile zarabia, nigdy nie ujawniał, co zamierza zrobić i nikt nie wiedział, czy zmaga się z jakimś problemem. Mimo to wszyscy darzyli go głębokim szacunkiem. Pewnego dnia pewien młody człowiek z miasta, pełen ciekawości i niepokoju, postanowił zapytać. Januszu, dlaczego pan tyle rzeczy trzyma w tajemnicy? Dlaczego nigdy nie dzieli się pan swoim życiem? Janusz spojrzał na młodzieńca z pogodą, lekko się uśmiechnął i odpowiedział: gdy wiatr wchodzi do domu, trudno go kontrolować. Tak samo jest ze słowami. Gdy już raz zostaną wypowiedziane, nie należą już do nas. Odpowiedź ta dźwięczała młodemu człowiekowi w głowie przez wiele dni. Z czasem zrozumiał, że Janusz nie był tylko skrytym człowiekiem. Był mędrcem, a jego mądrość tkwiła właśnie w milczeniu. Ten film jest właśnie o tym, o rzeczach, których mądra osoba nigdy nie ujawnia. Nie z lęku, lecz z rozwagi, bo zachowanie pewnych informacji to sposób na ochronę pokoju, wolności i samej istoty siebie. Dziś poznasz dwanaście aspektów życia, które powinny być traktowane jak sekretny ogród, do którego wchodzi tylko ten, kto naprawdę na to zasługuje. Zostań do końca, bo numer dwanaście jest najważniejszy ze wszystkich. Zanim zaczniemy, upewnij się, że kliknąłeś przycisk Lubię to, ale zrób to tylko, jeśli naprawdę kochasz treści pełne mądrości. Jeśli możesz, napisz: mądrość przynosi nam pokój. Numer jeden. Twoje życie finansowe. Mówienie o tym, ile się zarabia, ile się oszczędza czy inwestuje, może wydawać się normalne, ale z punktu widzenia mądrości taka otwartość jest niebezpieczna. Mądry człowiek rozumie, że pieniądze wypowiedziane na głos przyciągają osądy, zazdrość, a nawet ukryte interesy. Niezależnie od intencji, nie wszyscy słuchają przychylnie. Zofia, polska seniorka w wieku sześćdziesięciu dwóch lat, żyła skromnie przez dekady. Nikt nie wiedział, że odziedziczyła sporą fortunę.
Nikomu o tym nie powiedziała. Pozostała prosta i spokojna. Dzięki temu nie przyciągała ciekawskich ani nie traciła spokoju. W zenowej mądrości uczymy się. Wartość człowieka nie tkwi w tym, co posiada, lecz w tym, jak żyje. A ten, kto milczy o swoim życiu finansowym, chroni swoją wolność, bezpieczeństwo i wewnętrzny spokój. Dyskrecja to niewidzialna tarcza. Numer dwa. Twoje przyszłe plany. Opowiadanie o planach przed czasem może wydawać się ekscytujące, ale z perspektywy mądrości to niepotrzebne ryzyko. Plany są jak nasiona. Potrzebują ciszy i ochrony, zanim zakwitną. Gdy mówisz zbyt dużo, przyciągasz opinie, wątpliwości, zazdrość, a to wszystko może osłabić coś, co dopiero się rodzi. W Tarnowie Emil marzył o otwarciu pensjonatu w górach. Pracował po cichu, trzymał to w tajemnicy i ujawnił dopiero, gdy wszystko było gotowe. Rezultat? Szacunek, podziw i spokój. Wiedział, to, co rośnie w ciszy, staje się silniejsze. Zenowa mądrość uczy, że nie każdy entuzjazm musi stać się ogłoszeniem. Mędrzec buduje w ciszy i pozwala, by wyniki mówiły same za siebie. Numer trzy. Twoje rodzinne problemy. Wszyscy zmagają się z problemami w domu, kłótnie, urazy, nieporozumienia. Czasami zwierzenie się może przynieść ulgę, ale mądry człowiek wie, rodzinnych problemów nie należy wynosić na zewnątrz. Gdy zostaną ujawnione, stają się plotką, oceną i radami, które częściej szkodzą niż pomagają. W Kielcach Danuta mieszkała z synem i synową. Przechodzili trudne chwile, ale nigdy nie mówiła o nich źle. Gdy pytano, mówiła, każdy dom ma swoją ciemną noc, ale słońce zawsze wraca. I wróciło, bo zachowała milczenie. Zenowa mądrość uczy. Pewne konflikty należy rozwiązywać w ciszy domowego ogniska. Mędrzec chroni to, co intymne. Nie z lęku, lecz z miłości. Numer cztery. Twoje lęki. Strach jest częścią ludzkiego doświadczenia. Wszyscy go odczuwamy przed porażką, stratą, samotnością czy chorobą. Ale mądry człowiek nie opowiada o swoich lękach wszystkim dookoła. Rozumie, że ujawniając zbyt wiele, może oddać w niepowołane ręce to, co go osłabia. Nie każdy poda nam pomocną dłoń. Niektórzy, nawet nieświadomie, wykorzystują nasze słabości przeciwko nam. Dlatego zachowanie swoich lęków to akt ochrony, a nie wstydu. Zenowa mądrość uczy. Myśli i emocje są jak chmury, przemijają. Strach też. A kiedy traktujemy go z ciszą, uwagą i rozwagą, zamienia się w siłę. Mędrzec wybiera milczenie jako tarczę, bo wie, że pokój zaczyna się od tego, co postanawiamy zachować dla siebie.
Numer piąty. Twoje przeszłe niepowodzenia. Popełnianie błędów jest częścią ścieżki. Każdy w pewnym momencie swojego życia poniósł porażkę, ale mądry człowiek nie powtarza takich historii. Rozumie, że przeszłość należy szanować, a nie zamieniać w ciągłe eksponowanie. Zbyt długie mówienie o przeszłych upadkach może wydawać się pokorą, ale często prowadzi do osądu, etykietowania, a nawet manipulacji. Mądry człowiek nauczył się, że są bóle, które należy przezwyciężyć, a nie przeżywać na nowo. Mądrość Zen uczy, że przeszłość uczy, ale nie trzeba tego wszystkim pokazywać. Ci, którzy naprawdę dojrzeli, niosą swoją naukę w milczeniu. Idź naprzód z większą lekkością i dyskrecją. Numer sześć. Osiągnięcia, które nie zostały jeszcze skonsolidowane. Często zdarza się, że ludzie przedwcześnie świętują zwycięstwa. Mówią, że przeszli pierwszy etap konkursu, że negocjują nową pracę, że już prawie finalizują wielką sprawę. I robią to z błyskiem w oczach, wierząc, że szerzenie wieści pomnoży radość. Ale mądra osoba woli milczeć, dopóki wszystko nie będzie solidne. Wie, że zbyt wczesne mówienie może osłabić to, co jest jeszcze w budowie. Ujawnienie osiągnięcia, zanim zostanie ono stwierdzone, może wywołać zazdrość, przyciągnąć negatywną energię lub po prostu wzbudzić oczekiwania, które w przypadku frustracji przekształcą się we wstyd lub jeszcze większą frustrację. Mądrość Zen uczy, że nie każdy kiełek trzeba pokazywać światu. Niektóre muszą rosnąć cicho, aż staną się drzewami wystarczająco silnymi, aby wytrzymać burzę. W Toruniu mieszkał młody mężczyzna o imieniu Andrzej. Był utalentowany, kreatywny i został zaproszony na rozmowę kwalifikacyjną do bardzo prestiżowego wydawnictwa. To była praca marzeń. Ale zamiast powiedzieć wszystkim, jak to robił w przeszłości, tym razem wybrał ciszę. Przygotowywał się całymi dniami, poszedł na rozmowę kwalifikacyjną i został zatwierdzony. Dopiero po podpisaniu kontraktu i rozpoczęciu nowego stanowiska przekazał tę wiadomość znajomym. Zapytany, dlaczego trzymał to w tajemnicy, odpowiedział: tym razem chciałem chronić swoją radość. Wcześniej wyrzucałem rzeczy, które w ogóle się nie wydarzyły i widziałem, jak te rzeczy rozpływają się w powietrzu. Osiągnięcia są delikatne jak nowo rozpalony ogień. Mówienie zbyt wcześnie może przypominać zbyt mocne dmuchanie i zgaszenie płomienia. Mądrzy świętują w duchu, czekają cierpliwie, a gdy wszystko będzie już pewne, podzielcie się, jeśli chcecie.
Bo wie, że niektóre zwycięstwa są słodsze, gdy milczą. Numer siódmy. Intymność w związku romantycznym. Istnieje niewidzialna linia oddzielająca to, co należy do pary, od tego, co należy do świata. Kiedy dana osoba zaczyna mówić o tajemnicach, wadach lub konfliktach w swoich relacjach z przyjaciółmi, sąsiadami lub współpracownikami, linia ta zostaje zerwana. A to, co powinno być przestrzenią konstrukcyjną, staje się etapem próbnym. Mądra osoba nigdy nie ujawnia tego, co należy do prywatności ich małżeńskiego życia. Związek jest jak szklany dom z zaciągniętymi zasłonami. Kiedy zaczynasz się za bardzo otwierać, wszyscy zaczynają wyrażać opinie, oceniać, porównywać. I stopniowo zaufanie między tą dwójką się rozpada. To, co miało zostać rozwiązane między dwojgiem, stało się tematem rozmów w kręgach kawowych. Mądrość Zen uczy, że prawdziwa miłość rośnie w ciszy, we wzajemnym zrozumieniu, a nie w świetle ciekawości innych ludzi. W Gdańsku pani o imieniu Ewelina słynęła z pogodnego usposobienia. Poślubiona od ponad czterdziestu lat temu temu samemu mężczyźnie, wielu postrzegało ją jako przykład jedności, ale niewielu wiedziało, że jak każda para ona i jej mąż musieli stawić czoła wzlotom i upadkom. Zapytana kiedyś, jak udało im się tak długo utrzymać małżeństwo, odpowiedziała: nigdy nie pozwalałam nikomu spać między nami, ani przyjaciołom, ani krewnym, ani ciekawości. Mądrzy wiedzą, że dzielenie się intymnymi sprawami z kimś, kto nie jest częścią związku, wiąże się z ryzykiem utraty tego, co dla ciebie najcenniejsze. Zamiast tego wybiera bezpośredni dialog, prawdziwe słuchanie i pełną szacunku ciszę, bo rozumie, że konserwowanie jest ważniejsze niż wystawianie. I ta miłość, pielęgnowana w ciszy, kwitnie silniej. Numer osiem. Niepopularne opinie, które nie przynoszą żadnych korzyści. Wszyscy mamy zdecydowane poglądy na temat polityki, religii, wyborów życiowych, a nawet drobnych przekonań, które pielęgnujemy od lat. To naturalne, że chcemy wyrazić to, co myślimy. Ale mądra osoba nauczyła się, że nie każdą opinią trzeba się dzielić, zwłaszcza jeśli nie buduje, nie buduje i niczego nie zmienia. Po prostu powoduje konflikt lub nieporozumienie. Chęć ciągłego mówienia, co myślisz, kryje się w subtelnej pułapce.
Czasami wynika to z ego, a nie sumienia. Wiele argumentów wynika ze słów rzucanych bez celu, tylko po to, aby udowodnić swoją rację lub wzmocnić własną pewność. Mądrość Zen uczy, że cisza jest również odpowiedzią i że znajomość odpowiedniego momentu na milczenie jest równie cenna, jak wiedza, co powiedzieć. W Olsztynie żył niejaki Krzysztof, znany z tego, że jest bardzo inteligentny, ale też bardzo cichy. Brał udział w zebraniach społeczności, obiadach, uroczystościach i rzadko wypowiadał się na tematy, które ludzi dzieliły. Któregoś dnia zapytano go, dlaczego nigdy nie wdaje się w dyskusję, skoro ma tak wiele do dodania. Odpowiedział, ponieważ mówienie, co myślę, nie zawsze jest najlepszą rzeczą, jaką mogę zrobić. Czasami najlepszą rzeczą, jaką mogę zrobić, to słuchać i chronić spokój otoczenia. Mądry człowiek dobiera słowa z taką samą starannością jak ziarno. Sieje je tylko wtedy, gdy wie, że gleba jest przygotowana. Rozumiesz, że utrzymywanie pewnych opinii jest sposobem na ochronę własnej równowagi i dobra innych, bo w ostatecznym rozrachunku mówienie wszystkiego, co myślisz, może być słuszne, ale wiedza, kiedy się zamknąć, to sztuka. Numer dziewięć. Kto pomógł ci w najdelikatniejszych chwilach? Może się to wydawać dziwne, ale nawet wdzięczność wymaga mądrości. Zbyt długie mówienie o tych, którzy pomogli ci w najtrudniejszych chwilach, może wydawać się wyrazem uznania, ale źle skierowane zamienia się w obnażanie słabości, zarówno twoich, jak i osoby, która ci pomogła. Mądry człowiek rozumie, że pewne wsparcie wynika z cichej hojności i że nie wszystkie gesty trzeba ogłaszać światu. Jest coś świętego w prawdziwej pomocy. Odbywa się ona w ciszy, bez publiczności, bez potrzeby trofeów. Kiedy impulsywnie ujawniasz, kto powitał cię w mrocznych dniach, ryzykujesz zerwanie delikatności tej więzi. Może wzbudzić zazdrość, wypaczyć interpretację, a nawet wywołać dyskomfort u osoby, która się z tobą skontaktowała. W mądrości Zen wdzięczność wyraża się także ostrożnie, nie zamieniając uczucia w spektakl. W Białymstoku mieszkała kobieta o imieniu Elżbieta. Wiele lat temu przeżyła trudny rozwód, straciła pracę i prawie została eksmitowana. Pomogła jej milcząca sąsiadka Maria, która udzieliła jej schronienia na trzy miesiące. Ale Elżbieta nigdy nie opowiadała tej historii publicznie. Zapytana, jak udało jej się stanąć na nogi, odpowiedziała tylko: życie zawsze rzuca światło, gdy wszystko wydaje się ciemne. I to wystarczyło.
Mądry człowiek rozpoznaje, kto był u jego boku, ale robi to w ciszy, gestami, z szacunkiem, a nie z fanfarami. Bo wie, że pomocy udzielono z miłością, ale i dyskrecją, a zachowanie tego jest sposobem na uhonorowanie, a nie ukrywanie. W takich przypadkach milczenie nie jest niewdzięcznością, to szacunek. Numer dziesiąty. Twój poziom wiedzy lub mądrości. W świecie, w którym wielu spieszy się, by pochwalić się dyplomami, umiejętnościami i tytułami, prawdziwy mądry człowiek podąża w przeciwnym kierunku. Nie czuje potrzeby udowadniania tego, co wie. Nie wygłasza przemówień na swój temat i nie używa skomplikowanych słów, żeby zaimponować. Bo rozumie, że mądrości się nie okazuje. Ona objawia się naturalnie w sposobie życia, w prostych wyborach, w spokoju, w obliczu chaosu. Mówienie za dużo o tym, ile wiesz, jest jak świecenie latarką w twarz innych ludzi, bardziej oślepia niż oświetla. Mądry człowiek zdaje sobie sprawę, że im bardziej przechwala się swoją wiedzą, tym bardziej dystansuje się od ludzi. Prawdziwa wiedza nie tworzy murów, ona tworzy mosty. Często najlepszym sposobem nauczania jest cichy przykład. W Lublinie żył niejaki Antoni. Przez dziesięciolecia był profesorem uniwersyteckim, publikował książki i mówił kilkoma językami. Ale ci, którzy go znali w ostatnich latach życia, widzieli tylko człowieka, który zajmował się jego ogrodem, częstował sąsiadów herbatą i więcej słuchał niż mówił. Kiedy ktoś odkrywał jego trajektorię, kiedy ktoś odkrywał jego życiorys i komentował go, uśmiechał się i mówił: wiedza jest jak perfumy, im mocniejsza, tym mniej trzeba jej okazywać. Mądrość Zen uczy nas, że to, co naprawdę ważne, nie robi hałasu. To, co głębokie, jest dyskretne. Mądry człowiek nie obnosi się ze swoją wielkością, bo wie, że prawdziwa wielkość jest niewidoczna dla pochopnych oczu, a ten, kto będzie naprawdę uważny, dostrzeże ją bez potrzeby słowa. Punkt jedenasty. Twoje dobre uczynki dokonywane w tajemnicy. Żyjemy w czasach, w których wszystko jest wspólne. Dobroczynny gest staje się postem, pomoc, treścią, a nawet cisza zamienia się w szum sieci. Ale prawdziwie mądry człowiek rozumie, że najszlachetniejsze czyny nie potrzebują poklasku, a często, gdy zostaną nagłośnione, tracą wartość, jaką miały u swego źródła. Życzliwość, gdy płynie z serca, nie krzyczy, działa i trwa.
Mówienie o tym, co zrobiłeś dla innych, zwłaszcza gdy nikt tego nie widział, może wydawać się sposobem na inspirację, ale łatwo przeradza się w próżność. A problem z próżnością polega na tym, że umiejętnie maskuje się pod pozorem szlachetności. Mądrość Zen pokazuje nam, że umiejętnie maskuje się pod pozorem szlachetności. Mądrość Zen pokazuje nam, że prawdziwą zasługą nie jest bycie widzianym, lecz świadomość, że postąpiłeś właściwie, nawet gdy nikt nie patrzył. W Zamościu żył niejaki Marek, który co tydzień w ukryciu zostawiał kosze z jedzeniem na progach potrzebujących rodzin. Nikt nie wiedział, kto to robi, tylko jeden, zaufany ksiądz w parafii znał ten sekret. Lata mijały, a dopiero po śmierci Marka jego ciche dobrodziejstwa wyszły na jaw. Zapytany przez księdza, dlaczego nigdy o tym nie wspominał, odpowiedział cicho, bo Marek prosił, żebym nigdy nie mówił. Powiedział, że jeśli dobro trzeba pokazywać, to nie jest ono jeszcze w pełni dobrem. Mądry człowiek rozumie, że w anonimowości kryje się pewna świętość. Czynienie dobra w ciszy jest sposobem na oczyszczenie serca. Bo kiedy pomagasz, nie oczekując uznania, zbliżasz się do tego, co czyste, prawdziwe i transformujące. Obnoszenie się z dobrymi uczynkami może nakarmić ego, ale ukrywanie ich karmi duszę, wzbogacając wewnętrzne ja. Ta cicha służba staje się modlitwą bez słów, aktem czystej miłości do bliźniego, wolnym od potrzeby zewnętrznego potwierdzenia. To w tej dyskrecji dobro nabiera najpełniejszej mocy, rozprzestrzeniając się niczym cicha fala, dotykając serc bez fanfar i rozgłosu. I to właśnie ta bezinteresowność czyni te czyny jeszcze bardziej wyjątkowymi i trwałymi w pamięci tych, którzy ich doświadczyli. Numer dwanaście. Chciwość, która pojawia się w umyśle. Nawet najłagodniejsze serce nawiedzają myśli, które nie przystają do jego istoty. Nieoczekiwane pragnienia, niebezpieczne impulsy, przerażające wyobrażenia. I tu właśnie kryje się jedna z największych tajemnic mądrości. Zrozumienie, że myśli nie są decyzjami i że posiadanie złych myśli nie czyni cię złą osobą. Mądry człowiek nie boi się tego, co przepływa przez jego umysł. On obserwuje, rozpoznaje i uwalnia. To naturalne, że od czasu do czasu w umyśle pojawiają się egoistyczne zachcianki, zazdrość, drobne perwersje.
Czasem jest to pożądanie czegoś, co należy do kogoś innego. Czasem życzenie komuś krzywdy, kto nas zranił, ale mądry człowiek nauczył się, że myśli są jak ptaki, przylatują do ciebie, ale od ciebie zależy, czy pozwolisz im zbudować gniazdo. Nie karmi tego, czego nie chce pielęgnować. Przygląda się, rozumie i puszcza wolno. W miasteczku Bielsko-Biała, otoczonym lasami, żył milczący mnich. Mówili, że jest tak spokojny, iż nic nie jest w stanie wytrącić go z równowagi. Pewnego dnia podszedł do niego uczeń, zaniepokojony własnymi nieczystymi myślami i zapytał: Mistrzu, dlaczego mój umysł wypełniają pomysły, które do mnie nie pasują? Czy to znaczy, że jestem złym człowiekiem? Mistrz uśmiechnął się łagodnie i odpowiedział: Nawet najczystsze jezioro odbija ciemne chmury, ale chmury przemijają, woda pozostaje czysta. W mądrości Zen uczymy się, że nie możemy kontrolować tego, co pojawia się w naszym umyśle, ale możemy decydować, co w nim zatrzymamy. Mądrzy wiedzą, że złe myśli to tylko przelotne chmury. Nie karmią ich, nie pielęgnują poczucia winy, ani nie dzielą się nimi, jakby były częścią ich tożsamości. Obserwują je z współczuciem i wypuszczają, jakby otwierali klatkę. Ponieważ rozumieją, myśli przychodzą i odchodzą. Ale pokój istnieje tylko tam, gdzie nie buduje się domu dla tych, którzy do niego nie należą. Prawdziwa mądrość nie polega na pokazywaniu wszystkiego, czym jesteśmy, ale na ochronie tego, co w nas święte. W świecie, w którym wszyscy krzyczą, by zostać zauważonymi, mądrzy wybierają ciszę jako formę wolności. A teraz, gdy poznałeś dwanaście rzeczy, których mądry człowiek nigdy nie ujawnia, być może zdasz sobie sprawę, że chronienie pewnych części siebie nie jest słabością, to dojrzałość. To sztuka życia z większym spokojem i mniejszą ekspozycją. Jeśli ten film w jakikolwiek sposób poruszył twoje serce, zapraszam do pozostawienia komentarza poniżej z tym zdaniem. Nie wszystko, co myślę, muszę powiedzieć. Nie wszystko, co czuję, muszę pokazać. To pokaże mi, że podążasz ze mną tą drogą mądrości. Naciśnij teraz przycisk Lubię to. To naprawdę pomoże w rozwoju kanału i dotarciu z tym przesłaniem do większej liczby osób, które podobnie jak ty szukają bardziej świadomego i zrównoważonego życia. No i oczywiście zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów z refleksjami i historiami, które karmią duszę, dając im siłę i ukojenie w codziennych zmaganiach.
Jeśli znasz kogoś, kto powinien to dzisiaj usłyszeć, podziel się z nim tym filmem. Być może jedno słowo, jedna myśl może stać się iskrą, która rozjaśni czyjś dzień, wnosząc w niego nowe zrozumienie i nadzieję. A jeśli pragniesz dalej kontemplować tę ideę, na ekranie pojawia się teraz kolejne wideo. Kliknij na nie, bo jestem pewien, że znajdziesz w nim coś dla siebie, coś, co pozwoli ci pogłębić twoją podróż ku mądrości i wewnętrznemu pokojowi. Do zobaczenia po drugiej stronie, w krainie spokoju i refleksji.